Wymiana energetyczna, która zachodzi podczas zbliżenia seksualnego, nie jest ulotna. Tworzy ona więzi energetyczne, które mogą przetrwać długo po zakończeniu aktu fizycznego. Więzi te są niczym niewidzialne nici, które łączą ludzi na głębokim poziomie, a ich implikacje mogą mieć istotne znaczenie dla długoterminowego dobrostanu emocjonalnego, psychicznego i duchowego. Więź energetyczna to połączenie, które tworzy się między polami energetycznymi dwojga ludzi. Im głębsza i częstsza intymność, tym silniejsze i bardziej złożone stają się te więzi. Mogą być zdrowe i wspierające lub toksyczne i wyczerpujące. Kiedy więź jest zdrowa, może objawiać się poczuciem wzajemnego wsparcia, empatii, zrozumienia i ogólnego wzmocnienia pól energetycznych obu osób. Oboje czują się podniesieni na duchu i wzbogaceni dzięki tej więzi. Jednak więzi energetyczne mogą również stać się więziami, jeśli związek jest dysfunkcyjny, oparty na przemocy lub współuzależnieniu. Więzi energetyczne